Witam na kanale Mateusza. Powiem wam, że tak właśnie trzeba to robić. Młodzi ludzie, naturale, do dzieła, do boju. Zakładajcie kanały, działamy.
Siemano. 8 września. Do zawodów zostało 2 tygodnie. 2 tygodnie. 2 tygodnie, jeden dzień dokładnie. Jesteśmy w Warszawie i ruszamy do Olsztyna na trening. No i pozowanie głównie z Mariuszem Czerniewiczem, czyli z moim trenerem. Także zapraszam Was do oglądania. Pytaliście mnie ostatnio właśnie na Instagramie, kto jest w końcu moim trenerem, bo tam dawałem wrzutki, ale nie mówiłem dokładnie. Także moim trenerem jest Mariusz Czerniewicz, prowadzi mnie od października, listopada 2022 roku, jakoś tak. No i dlaczego go wybrałem? Dlatego, że uważam, że on jest w stanie wyciągnąć z formy mojej naturalnej, maksa, do tego startu i ma po prostu doświadczenie, które uważam pomoże mi w osiągnięciu tego, czego chcę osiągnąć w tych zawodach, czyli po prostu życiowej formy i formy, która będzie liczyła się na scenie, na deskach WNBF-u. Najbardziej tak naprawdę dzisiaj interesuje mnie pozowanie. Sam jestem ciekawy, co on wymyśli, jak on widzi w ogóle moją sylwetkę na te 2 tygodnie przed startem. Aczkolwiek WPF w ogóle nie jest wielkim wyznacznikiem, jeżeli chodzi o start w WNBF-ie. Dla mnie to jest tylko i wyłącznie sprawdzenie formy na 4-5 tygodni przed docelowym właśnie tym WNBF-em. A Mistrzostwa Polski tu na WPF-ie w Siedlcach mają po prostu sprawdzić moje flow na scenie. Głównie po to jest ten start. No i nie ukrywam, że już tam raz startowałem, o czym już mówiłem. Fajne zawody, fajnie zorganizowane, fajna atmosfera, mega pozytywni ludzie, zero takiego spięcia, więc super to wspominam. I teraz pojadę sobie tam, wiem, że kilka osób się wybiera, z kilkoma osobami pojedziemy, zrobimy fajne wyjście, zjemy coś dobrego i to jest cel na Siedlce za te 15 dni. A co do WNBF-u, no to właśnie musimy sobie ustalić dzisiaj strategię na te najbliższe tygodnie. Już mam wrzucony do update'u diety, mam co tydzień refeed. Refeed mam 700 węgli raz w tygodniu, czyli już powoli dajemy odetchnąć tej sylwetce, bo właśnie po to robi się refeed w trakcie redukcji, żeby po prostu sylwetka złapała taki oddech, taką świeżość. Więc już co tydzień mam taką przekładkę, to 700 węglowodanów.
I to już jest tak naprawdę, to już jest odczuwalne. Dzisiaj jestem właśnie po takim dniu, wczoraj załadowałem 700 węgli, dzisiaj jedziemy na trening, więc myślę, że a mamy trening góry, także troszeczkę powinno mnie spompować. Na ostatnie 2 tygodnie pewnie troszeczkę z tej, ta woda nam jeszcze zejdzie, ten glikogen mięśniowy troszeczkę spadnie, ale nadal wysoko chcemy trzymać te węglowodany, żeby po prostu się nie wypłukać do końca, tak jak zrobiłem to w 2021 roku z wody do zera, bo po prostu nie zdążę i nie, tak jak wtedy nie zdążyłem tego nabić i wyglądało to mega słabo. Dlatego stricte odwadniania jako takiego raczej nie będzie. Delikatne mogą być zabiegi kosmetyczne wręcz odnośnie wody, podaży wody, sodu, potasu. No to będzie kosmetyka, podejrzewam, albo w ogóle tego nie będziemy dotykać, może troszeczkę wody. No i widzimy się w Olsztynie.
Rzeczy, które na pewno robisz. Zwróć uwagę, że tak jakby tą sekcję pchasz w tą stronę, tak? Tak być nie może. Czyli dążymy do... Okej, lepiej się poprawiłeś zdecydowanie. Tylko teraz tak, jak patrzysz na swoją sylwetkę, to to, czego szukamy to jest to, żeby biodro lekko schować. Czyli ta rotacja musi być, ale rotacja nie idzie z pchnięciem biodra. Biodro nie chowasz. Czyli zawsze musisz mieć układ, tutaj kość ogonowa jest zwinięta do góry. Czuję cyk, tylko co?
Nie pchał biodra, tylko chował drugą stronę.
Tak jakby tutaj ci ucieka ta sylwetka. Ty masz być na tej nodze zawsze. Ta noga nie tu. Czyli robisz odwrotnie. No.
Lewa.
Tu znowu lewa.
Nie, prawa do tyłu, a tu lewa do tyłu.
Przed chwilą inaczej pozowałeś.
Tak?
No.
Nie, no.
A zmień nogi.
Nie wierzę ci, nie wchodzi mi to, przysięgam ci.
Nie no, ale to nie może nie wejść.
Poczekaj, jeszcze raz.
Stajesz i to biodro, patrz, to biodro.
Mariusz, jeszcze nie, na tyle nie poznaliśmy, może nie.
Kurde, dawno tego nie robiłem. Witam na kanale Mateusza. Powiem wam, że tak właśnie trzeba to robić. Młodzi ludzie, naturale, do dzieła, do boju. Zakładajcie kanały, działamy. Bitwa o kulturystykę rozegra się w internecie. Także Mateusz, życzę ci, żeby kanał się rozwijał, żeby był milion subskrypcji i żeby na scenie sportów sylwetkowych w WNBF było was coraz więcej. Dobrą robotę robi. Dobrą robotę robi. Pokazuję wam, jak wyglądają przygotowania tej federacji od środka. No i też mam nadzieję, że pokażesz zawody chyba, co?
Wiadomo.
No, także róbcie to samo, co Mateusz. Starajcie się być lepsi od niego, ale wszystko w ramach zdrowej, sportowej rywalizacji.
Bo nie mamy nic z treningu nagrane chyba.
No i co? Bum! Robota zrobiona. Wiemy, nad czym mamy pracować. Pozowanie, czy będzie poprawione, to się okaże. Na razie po prostu sobie przetrenowaliśmy to, co widzieliście. No co, cięcie z kalorii zapewne. Schodzimy. Zostało jeszcze troszeczkę wody i fatu mi siedzi, więc ta forma na Siedlce będzie takie 80%. Docelowo na stówkę będziemy gotowi na WNBF. No i tyle, no co. Fajnie się było spotkać. Mariusz właśnie zwrócił uwagę na takie detale odnośnie pozowania, zwłaszcza w WNBF, jak to wygląda i no i co? No i super wyszło, także jestem bardzo zadowolony. Trzeba pracować. Wracamy. Trochę wiedzy złapaliśmy. Zrobiliśmy dodatkowo sobie trening. Z treningu nie mamy żadnych wrzutek, bo naprawdę strasznie dużo ludzi było na siłowni i też nie chciałem nikogo denerwować tą kamerą. Dopiero jak Mariusz przyjechał, to po prostu wrzucaliśmy sobie pozowanie i z tego akurat dużo się dało. W sumie to wszystko nagraliśmy, tak jak już widzieliście. A trening co? Zrobiłem sobie na spokojnie całą górę, delikatnie, bez jakichś tam wielkich ciężarów, bo nie ukrywam, że ta trasa też mnie trochę zmęczyła, rano to bieganie. Teraz też już mi się oczy delikatnie zapalają do spania, a tu jeszcze mamy 200 km. No co? Protipy niektóre mamy na pozowanie. Wiemy, jak oszukać sędziów, żebym wyglądał na dużego, a duży nie był. Będą zmiany na pewno, bo już gadaliśmy z Mariuszem wstępnie, na pewno będziemy schodzić z kalorii, z węglowodanów jeszcze na te ostatnie 2 tygodnie, bo tą formę trzeba poprawić. No to już wiedziałem wcześniej, że to jeszcze nie jest forma startowa, więc te zmiany musimy wprowadzić, formę troszeczkę oczyścić. Forma na Siedlce, na Mistrzostwa Polski to i tak będzie 80%, czyli tak jak zakładaliśmy sobie pierwotnie. A forma na WNBF, no to już mają być sznity wszędzie i mam być docięty na wiór. Co do pozowania, super. Przyjechaliśmy. Uważam, że naprawdę warto było przyjechać, zobaczyć po prostu, jak na to patrzy gość, który ma dużo większe doświadczenie. Poświęcić ten czas i po prostu Troszeczkę jeszcze wyciągnąć coś dla siebie. Mamy wszystko nagrane, więc też nam się to na pewno przyda. I co? No i tak, no, słuchajcie. Tak naprawdę czas wracać do domu, czas odpocząć. Jutro wysłać raport. Zrobić jutro trening nóg kolejny. 15 dni zostało do końca, czy do końca, do pierwszych zawodów, do przedstartu. I tyle, tu wielkiej magii nie ma. To, co Mariusz mówił w nagraniach, no to na pozowaniu to tak naprawdę wszystko, niczego poza kamerą jakoś nie mamy jakiejś, nie wiem, magii tutaj nie będzie. To są proste rzeczy, które mają wpłynąć pozytywnie po prostu na całą moją sylwetkę i tyle. Także ja muszę się zająć tym, żeby teraz formę dociąć, pracować nad tym pozowaniem. No i tyle. Także za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję też Mariuszowi za fajną gościnę, za całe wskazówki, za to, że poświęcił czas, spotkał się z nami i no i widzimy się na WNBF-ie w Warszawie 29 października.